Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Inside Solution One. Przed Wami Tomasz Piwoński, zarządzający funduszem Solution One, a w dzisiejszym odcinku japoński raj tradera, czyli znowu Japonia, znowu już wałkuję tą Japonię w kółko i w kółko, bo cały czas daje zarobić i znowu daje zarobić i Wam pokażę, jak macie na niej zarabiać. Model Kitchina, czas surowców. Chcę Wam powiedzieć, żeby nie panikować z punktu widzenia modelu Kitchina. Nie panikujcie, jeśli teraz jakaś korekcina jest na surowcach. Wszystko będzie dobrze, tak wynika przynajmniej z modelu Kitchina. O tym, że dolar uodporniony na cięcie FED, ale tak naprawdę pod tym bardziej jest jastrzębie wystąpienie prezesa FED Powella o tym, że na złocie buja i iPhone 17 rządzi, więc o tym, że jak ważny jest produkt i produkt jest najważniejszy. Jak jest produkt dobry, jesteście w stanie to tak organoleptycznie ocenić, to jest więcej warte niż wszystkie analizy razem wzięte. Zaczynamy. Japoński raj tradera. Nikkei. Dlaczego Nikkei tak rośnie? Ano dlatego tak rośnie i będę to powtarzał do znudzenia, aż wam się to wbije do głowy. Japonia musi dewaluować swoją walutę, żeby wyjść z tych problemów. 250% PKB zadłużenia. I nie wierzcie w to, że to nie jest żaden problem, bo mają zadłużenie w własnej walucie. Wiele lat ta narracja obowiązywała i ona moim zdaniem będzie powoli odchodziła do lamusa. Nie wiem, czy jutro, czy pojutrze, ale to nie do końca jest prawdą, bo długi i tak trzeba spłacać. No i zobaczcie, jeśli ktoś ma 250% zadłużenia PKB, no i jednocześnie inflację 3%, stopy procentowe 0,5%, no i co oni mają biedni zrobić? Podniesienie stóp procentowych oznacza, że wzrośnie drastycznie koszt obsługi długu publicznego. No to nie mogą tych stóp podnosić. Jak nie podnoszą stóp procentowych, no to zaczyna im się inflacja rozpędzać jeszcze bardziej, no bo jak mamy stopy procentowe 0,5, inflację ponad 3, no to dziwne, żeby to się nie napędzało. To jest jedna z najbardziej, to jest jedno z państw, które ma najniższą realną stopę procentową na świecie. Ma i ujemną, i to na ogromnym minusie ma ujemną stopę procentową. To tak nie kojarzę z krajów rozwiniętych, żeby ktokolwiek miał aż tak ujemną stopę procentową. A ujemna stopa procentowa powoduje osłabienie waluty. Osłabienie waluty wzmaga inflację, wzmożenie inflacji i tak dalej, i tak dalej. Kółko się zamyka. A na tym wszystkim co zyskuje giełda? No bo jeśli inwestorzy giełdowi zorientowali się, że pieniądz jest psuty, no to uciekają do aktywów, czyli do akcji. Zresztą moim podejrzeniem jest to, że rajd złota to jest bardzo duży popyt, który też pochodzi z Japonii. No bo co oni mają robić? No kupują sobie to złoto do jena. W ogóle nie przygotowałem dzisiaj, ale otwórzcie sobie wykres złoto do jena. Tam jest jakaś rzeźnia masakra, tak? I to jest głównie spowodowane moim zdaniem tym, że po prostu ten jen jest skazany na pożarcie. A właściwie to może przesadzam, bo tam nie będzie rewolucji, będzie ewolucja. Bank centralny musi tak przeprowadzić wszystko, żeby z czasem dewaluować sobie to zadłużenie, inflacja, żeby zżerała pieniążki, żeby to się prześliznąć, dewaluując pieniądz, więc będzie to samo, co się działo, jak Stany Zjednoczone drukowały dużo pieniądza, jak no, ćwiczyliśmy to, tak? Europa to ćwiczyła, Stany Zjednoczone to ćwiczyły i teraz sobie Japonia to poćwiczy. Będziemy mieli ogromną hossę na Nikkei i dewaluacja pieniądza. Nie widać było do końca tej dewaluacji pieniądza, jak Europa i Stany to robiły. Dlaczego? Bo wszystkie waluty wtedy się dewaluowały, no i trudno to zauważyć, tak? O dewaluacji pieniądza świadczyło to, że i złoto szło do góry, i kryptowaluty były odpryskiem psucia pieniądza i tak dalej. No i teraz, ponieważ Japonia jest dosyć odosobniona w tym momencie z tym, no to tak naprawdę widać to dużo lepiej, no bo ten jen się tak osłabia do wszystkiego. No i zobaczymy, indeks jena, tak, mówię wam o tym od dłuższego czasu, cieszę się, że się sprawdza. Znaczy nie cieszę się, że Japonia ma problemy, no ale cieszę się, że się analizy sprawdzają. Dolar jen, proszę, pięknie. Dziesięciolatki, obligacje japońskie i trzydziestolatki. Trzydziestolatki są do kupowania moim zdaniem. A dziesięciolatki sobie stanęły, ale no trzydziestolatki myślę, że w sensie do sprzedawania, rentowności w górę, czyli sprzedaż trzydziestolatek, tylko trzydziestolatek to nigdzie nie znajdziecie do handlowania. Jesteśmy skazani na dziesięciolatki. No tutaj myślę, że czas chyba na nie. Tak jakby to będzie w takim schemacie działało, że co giełda pójdzie do góry, to za chwilę jen się osłabi, to wszystko idzie razem. Jak jen się za bardzo osłabi, to zacznie się presja, to może podniesiemy jednak te stopy, więc teraz w naszej, tak, podniesiemy stopy, bo i giełda szaleje i efekt dochodowy jest tak zwany, także ludzie się bogacą na papierze, bo mają więcej aktywów, więcej wydają pieniędzy, zwłaszcza w krajach rozwiniętych, gdzie dużo ludzi inwestuje na rynkach kapitałowych, ten efekt jest znaczący, tak, ten efekt dochodowy, kiedyś w Stanach się bardzo dużo o nim mówiło, jakoś ostatnio ucichł, ale myślę, że w Japonii warto o tym powiedzieć, czyli Mamy taki trójkącik, tak? Czyli już Nikkei wyskoczył, jen się osłabił, Nikkei wyskoczył, tak? Jak się jen osłabia, to też wiadomo, gospodarka jest bardziej konkurencyjna, eksport większy, import mniejszy i tak dalej, i tak dalej, więc to jest korzystne dla gospodarki, więc najpierw jen, później indeks, indeks jest za mocny, jen za słaby, no to już za chwilę będą głosy, no to może te stopy jednak troszeczkę by podnieść. No i oni podniosą stopy, to się jen umocni, na giełdzie będzie jakaś mikrokorekta i tak w kółko, i tak w kółko, więc teraz czas na shortowanie prawdopodobnie obligacji. To pewnie oczywiście momentum jest tutaj najważniejsze, bo no, jakiś musi być taki moment, żeby dobrze wskoczyć. Nie wiem, czy to już, ale pewnie ten Nikkei też powinien się dosyć dobrze zachowywać, ale taki schemat widzę, tak? Timing dobierzcie sami. Dalej, model Kitchina, czas surowców. Dla przypomnienia, według mnie jesteśmy w tym ostatnim etapie ożywienia. Tutaj, proszę bardzo. A następnym etapem będzie pierwszy wzrostowy, gdzie zaczną spadać obligacje. No i pytanie, czy te spadki na obligacjach amerykańskich po wystąpieniu Powella, który mówi, że nie będzie już tak w ciemno stóp procentowych, oj, ile to wykresów, nie, to później będzie, nie, który nie będzie już tak w ciemno stóp procentowych obniżał, no czy to już jest początek spadku stóp procentowych i spadków na obligacjach? Nie wiemy. Może być tak, że to jest pierwszy etap spadków obligacji. Nie musi. Ale wiemy to, że w tym czasie i akcje, i surowce zaradzą sobie jeszcze znacząco. Gdyby ten proces przyspieszył nagle na obligacjach, byśmy mieli zawał, no to możemy oczywiście szybko przeskoczyć do kolejnego etapu. Wtedy akcje też przeskoczą do kolejnego etapu, czy już między wzrostem a spowolnieniem, ale surowce za to jeszcze będą zgodnie z modelem Kitchina bezpieczne, więc najbezpieczniejsze są aktualnie surowce. Chciałem też powiedzieć w dzisiejszym odcinku, że akcje też są bezpieczne, bo chciałem powiedzieć o tym wykresie, że no PE jest takie, no czy to jest jakieś wielkie forward PE, czyli cena do zysku, no 12-miesięczne forward i 24-miesięczny no jest dosyć wysoki, no ale były wyższe, tak, nawet nie tak dawno były wyższe. To nie wygląda to jak szczyt hossy i koniec bańki. Ale za to, i o tym mówiliśmy na live i Pawła uświadamiałem i dawałem mu przykład, jak 10 koni ciągnie karetę i jeden koń ma siłę, a resztę nie ma siły, no to jest duża szansa, że za chwilę ta kareta przestanie jechać i tym jest właśnie indeks Hindenburga. To znaczy on pokazuje szerokość rynku i pokazuje, że jak jest za mała szerokość rynku, zbyt mało spółek ciągnie ten indeks, a większość nie domaga, no to nie jest to w stanie tak, ten stan rzeczy nie jest w stanie długo potrwać. I tutaj są dane statystyczne. One są troszeczkę, ta ilość tych próbek jak dla mnie jest przekłamana, bo te wszystkie powinny być skumulowane, że to jest tak jakby jeden przykład, to jest pewnie drugi, to też jest ten sam, trzeci, czwarty, piąty, szósty, to powiedzmy, że jest siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, 11, 12, 13, 14, to kilkanaście przypadków, tak naprawdę, bo tu jest ich pewnie kilkadziesiąt, ale to tak, no wiadomo, że te są bardzo skorelowane ze sobą, że 10 września, 11 września, 13 września, to wiadomo, że to jest bardzo silnie ze sobą skorelowane. I co się działo, gdy ten wskaźnik dawał statystycznie sygnały sprzedaży, a no później w zależności od tego, ile czasu minęło, po tygodniu statystycznie 0,38%, spadek statystyczny średni o 0,5% po dwóch tygodniach, ale już po miesiącu 4%, a po dwóch miesiącach 6%, po trzech miesiącach 6%. Także nie wygląda to najlepiej, a pozytywny zwrot po takim wydarzeniu, no po dwóch miesiącach czy trzech miesiącach, tylko w 23% przypadkach czy 17% przypadkach byliśmy na plusach, ale tak jak mówię, to jest troszeczkę zmanipulowana statystyka, bo jakby to zredukować do jednego przypadku, jeszcze parę innych do jednego, to tutaj te wskaźniki będą zupełnie inne i mniej niedźwiedzia, tak bym powiedział. Dopiero dzisiaj natrafiłem na tą statystykę, z chęcią bym nawet ją przerobił troszeczkę i tak po swojemu to policzył, no ale tak zobaczmy, no jeden miesiąc później. Ile było przypadków, że byliśmy dużo wyżej? 21 rok, marzec, ale to był chyba covidowy. Tak, COVID był w 21 czy 20? 20 chyba. No nie pamiętam. Kwiecień. Co to było dobrego? No to mało tych dobrych przypadków, powiem wam. Mało dobrych przypadków. No, trochę mnie przekonuje. Tak, ja bym się wstrzymał na jakieś parę tygodni z inwestowaniem w akcje. Mamy sobie surowce, po co, tak? Więc jeśli indeksy, to Nikkei, co ma związek nie tylko z hossą na rynku amerykańskim, bo to przede wszystkim pod kątem amerykańskim mówimy. A w ogóle to musimy wrócić też, chyba DAX-a bym pokazał, ale nie, bo na DAX-ie się sparzyłem i mówiłem, że już nie pokażę go do końca roku. Nie, to DAX-a już wam do końca roku nie będę pokazywał po ostatnim sparzeniu.
Czy się sparzyłem tam wtedy, czy nie? Już nie pamiętam. Chyba w końcu nie. On chyba w końcu zawrócił. Nie, nie pamiętam. Sprawdzę to. W każdym razie obligacje. A nie, mamy tu obligacje jednak. Zobaczcie. Obligacje. No, spadki. Ale czy to jest pierwszy etap, czy to już jest trend spadkowy? Nie wiadomo. Tak? I dlatego to moje podejście do cyklu Kitchina jest takie fajne. No to jak nie wiadomo, to nie grajmy tego. Jak nie wiadomo, no to nie grajmy też kolejnego w rzędzie instrumentu, tylko sobie zajmijmy tym, który jest w samym środeczku. Tak gdzie jest największy margines na błąd, a to są właśnie surowce teraz. Więc to jest czas surowców, słuchajcie, nie akcji. A czy jeśli akcje sobie dobrze poradzą, to surowce też sobie dobrze poradzą. A jeśli akcje gorzej, to surowce się obronią trochę bardziej niż akcje, co jest bardzo logiczne i wynika wprost z tego, co nawet Powell mówił. No bo jeśli stopy mają być obniżane, to tylko dlatego, że jest koniunktura słabsza, a jak jest koniunktura lepsza, to jest popyt na surowce. I koło się zamyka. Oczywiście nie wszystkie surowce tak dobrze sobie radzą, na przykład ropa, która moim zdaniem jest bardzo politycznie zmanipulowana. I <clears throat> z ropą bym chyba sobie dał spokój. To jest wskaźnik CRB Index, który też jakoś niespecjalnie, no ale tutaj chyba, z tego co pamiętam, ponad połowa to jest ropa i gaz i tak jakby on jest troszeczkę wypaczony, no ale jak zobaczymy sobie już na srebro, zobaczcie, srebro dosyć dobrze, ale to podobny wykres do złota, ale już platyna świetnie, platyna super i ja tu w platynie bym upatrywał longa i pallad też super. Platyna, pallad, moi faworyci. I dalej. Następny temat. Dolar uodporniony na cięcie FED. To już w sumie prawie wszystko o tym powiedziałem. No jak to się przełożyło na dolar indeks? Proszę bardzo. Dolar indeks, stopy obcięte, pomimo tego dolar do góry, no bo Powell mówi, że już dalej w ciemno nie będzie obniżał stóp, jak nie zobaczy danych gorszych z gospodarki w sensie PKB czy obniżki inflacji, to nie będzie dalej ciął. No i stopy, prawdopodobieństwo obniżki stóp procentowych w grudniu spadło z 90% do 60 paru kilku procent. O. I złoto, ale buja. No i złoto w rytm dolara będzie się bujać. Myślę, że ten za dużo rozpalonych głów musi się to wszystko teraz wyczyścić. I jak wygląda czyszczenie po takim okresie? Ano zazwyczaj trzepie, bo jaki jest teraz rys psychologiczny inwestora? Jak to zaczyna iść do góry, oh my god, oh my god, oh my god, coś mnie ominie, FOMO, tak? Jak zaczyna iść do dołu, a panika, no tu paniki pewnie bardziej nie, jeszcze nie ma, tak? Więc ta panika musiałaby się w pewnym momencie pojawić, ale musi wyczyścić, tak jakby jakieś napalenie się przy kolejnych wzrostach na 400, może 4200, a może spadki, tak jakby ja oczekuję spadki w okolicach 3800 i gdzieś tam 3800, 3900, myślę, że jeszcze będzie okazja do zajęcia jakichś długoterminowych, długich pozycji, a w związku z tym, że jest cykl surowcowy, to myślę, że złoto będzie sobie dobrze radzić, ale myślę, że jeszcze się uda gdzieś je taniej, że jeszcze tego dołka lokalnego nie było, no ale who knows, no tutaj jak tego niedźwiadka, szkoda, że nie wróciliśmy tego wykresu tutaj w samym szczycie zapowiedziałem wam spadki i odwrót na złocie, no tak już niewiele wyżej, tam 4300 około chyba było, niewiele wyżej już było i czy uda się tym razem przewidzieć to dobrze, że jeszcze zejdziemy po jakąś tam, jakieś tutaj likwidację? Wydaje mi się, że tak, ale pobuja i ja bym sobie złoto bym sobie na parę tygodni odstawił. No i ostatni temat, iPhone 17 rządzi, czyli to jest dowód na to, że jeśli jesteście w stanie dobrze rozpoznać towar, pójść do sklepu, nie wiem, tak jak kiedyś pamiętam LPP, czyli Reserve, jak byłem jeszcze na studiach, wchodziłem do Reserve, wow, jaki super sklep, jakie super towary, co to w ogóle za firma robi i tak dalej. Tak, że niska cena, jakoś oni tak poszli tropem Zary, mam wrażenie, i im się to udało. Chociaż może nie do końca tak wtedy jeszcze, to chyba później taka moda na naśladownictwo Zary im się włączyła, ale anyway, z iPhone'em, jak nas śledzicie, no to wiecie, jakie były moje dyskusje z Pawłem. Mówiłem o tym, że no ja, genialny ruch Apple, zrobili 3 produkty, w końcu przestali robić produkt dla bidoka, dla kogoś, kto ma więcej pieniędzy, jeszcze więcej pieniędzy. Przestali segmentować tak rynek, tylko wysegmentowali na typ użytkownika, tak? I teraz jest bardzo trudno powiedzieć, który telefon jest lepszy, który gorszy. Plus to, że iPhone 17 robi furorę, ma świetne recenzje, sprzedaje się jak ciepłe bułeczki, bardzo dobre prognozy sprzedaży iPhone'a 17, więc no tak to wygląda i cieszę się, tak? No bo zobaczcie, co, no jak to wygląda, tak? No wystarczyło pójść, poczytać, dużo recenzji sobie pooglądałem, poczytałem, kupiłem, tak jak mówię, też tego Aira, żeby zobaczyć, jak to jest. Do Aira mam trochę zastrzeżeń, nie wiem, czy przy nim zostanę i to się potwierdza wszystko to, co ludzie mówią, ale na pewno jest lekki, fajny, ale jeszcze testowanie 17 pewnie jeszcze przede mną.
A właśnie, Paweł mi to w niespodziankę wrzucił, bo chcę wam pokazać, jakie teraz na kanale telegramowym TradingJam Terminal mamy grupę. Na razie jest nadal zamknięta. Jeszcze nie głosowaliśmy, bo jeszcze tam różne fajne rzeczy dostajemy sobie wewnątrz grupy. Jedyny sposób teraz na wejście, to jak znacie kogoś w środku, to może was zaprosić, bo dla wszystkich, którzy z grupy oglądają, macie możliwość zapraszania znajomych, no i powiedzmy, że jeszcze ta forma na razie jest otwarta, żeby szerzej to jeszcze zobaczymy, bo szykuję tam trochę niespodzianek. I już teraz nie będę obiecywał za bardzo, bo ostatnio obiecywałem się, to nie udało, a to teraz nie obiecuję i zobaczymy, co z tego będzie. Ale jak już te niespodzianki wjadą dla użytkowników, to wtedy otworzymy się szerzej. I między innymi na Telegramie takie newsy dnia codziennie puszczamy i to jest jakiś tam już stało się nawykiem, dzień w dzień taki Market Express i zobaczcie, jak to wygląda, jeśli ktoś nie jest u nas na kanale.
Piątek, 31 października. Najważniejsze informacje ze świata. Szczyt Trump-Putin oficjalnie odwołany. Baron Trump sprzedał 2600 bitcoinów. Europejski Bank Centralny utrzymał stopy procentowe bez zmian. ABB Żabki zakończyło się niepowodzeniem. Inwestorzy nie przyjęli oferty po 21 zł 50 groszy za akcję. Netflix ogłosił split akcji 1 do 10 i analizuje przejęcie części Warner Bros. Akcje Facebooka spadły o 11%. Kapitalizacja Apple wzrosła o 1 bilion dolarów w zaledwie 90 dni. Stellantis utworzył pokój wojny, by rozwiązać problem braku chińskich chipów. Sytuacja dotyczy już pięciu europejskich koncernów motoryzacyjnych. Tesla zaprezentowała Cybertaxi. Premiera odbyła się na Expo w Szanghaju. Kurs akcji Orlenu przekroczył 100 zł, a kapitalizacja spółki wzrosła do ponad 116 miliardów złotych. OpenAI szuka doradcy do największego IPO w historii, wartego 1 bilion dolarów, planowanego na 2026 rok.
No i takie, to jest na razie R&D, tam czy ten pik trzeba będzie wymienić na jakiś inny, ale to mniej więcej tak będzie wyglądać. Także możecie pod filmem na YouTubie dać znać, co myślicie, co poprawić i czy taki format jest ok, a jednocześnie zapraszam do zapisania się na newsletter inside@solution-one.eu. To tam wyślemy Wam niedługo, jak już się grupa na Telegramie całkiem otworzy, to tam wyślemy do zapominalskich i do spóźnionych zaproszenia, żebyście jeszcze mogli dołączyć. I w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia za tydzień.